Jak rozliczyć zaliczkę na kasie fiskalnej FAREX Pro trzysta? Załóżmy, że prowadzimy działalność, która przyjmuje od naszych klientów zaliczki za wykonane usługi, więc musimy na naszej kasie zaprogramować sobie produkt zaliczka. My mamy taki produkt zaprogramowany pod przyciskiem numer sześć, więc przyjmijmy, załóżmy, że przyjmujemy zaliczkę od klienta w wysokości trzysta złotych. Wybieramy produkt numer sześć, potwierdzamy przyciskiem P L U, mamy tutaj zaliczkę, pobieramy zaliczkę trzysta złotych. Potwierdzamy wysokość zaliczki, klient płaci nam gotówką, więc wciskamy przycisk OK. Jeśli zaliczka jest płacona inną formą, wybieramy przycisk płatności. Załóżmy, że zapłacił nam kartą. Mamy wystawiony paragon, na którym jest zaliczka trzysta złotych przy rodzaju płatności kartą. Załóżmy, że minął jakiś czas, jakiś czas, wykonaliśmy usługę dla klienta już całą. Musimy wystawić mu paragon na całą usługę, ale musimy pomniejszyć to o zaliczkę. Co w tym przypadku robimy? U nas pod przyciskiem numer osiem zaprogramowaną mamy usługę budowlaną i cała ta usługa kosztowała dziewięćset złotych, więc podajemy pełną cenę tej usługi. Potwierdzamy przyciskiem OK. Ale nie możemy teraz wystawić paragonu na dziewięćset złotych, bo już wystawiliśmy paragon na trzysta zaliczkę, więc to by się nie zgadzało. Możemy rozliczyć teraz tą zaliczkę, która była wcześniej wpłacona. Wybieramy przycisk rabaty. Strzałkami w dół przechodzimy na opcję piątą, rozliczenie zaliczki. Potwierdzamy przyciskiem OK. I tutaj podajemy wartość tej zaliczki. W naszym przypadku zaliczka była na trzysta złotych, więc podajemy trzysta złotych. Potwierdzamy OK i tym razem klient płaci nam resztę gotówką. Więc wybieramy przycisk OK. W ten sposób mamy wystawiony paragon na usługę budowlaną za dziewięćset złotych, pomniejszony o zaliczkę trzysta, gdzie klient zapłacił sześćset złotych gotówką.